Już od 2026 roku leasing aut firmowych mocno się zmieni. Jeśli planujesz zakup nowego auta, to jest moment, żeby się tym zainteresować. Dziś w 2025 roku obowiązuje limit 150 tysięcy złotych kosztów uzyskania przychodu dla auta spalinowego w firmie. Dzięki temu leasing jest jednym z najpopularniejszych sposobów finansowania samochodów. Ale od 1 stycznia 2026 roku limit ten zostanie obniżony. Dla samochodów spalinowych maksymalnie 100 tysięcy złotych. Z kolei auta niskoemisyjne z emisją poniżej 50 gramów CO2 na kilometr zachowają wyższy limit 150 tysięcy złotych. A samochody elektryczne i wodorowe nadal aż 225 tysięcy złotych. Uwaga, to ważne! Zmiany obejmą także trwające umowy leasingu operacyjnego. Oznacza, że nawet jeśli podpiszesz umowę w 2025 roku, to część kosztów po 1 stycznia 2026 roku może już podlegać nowym zasadom. Zmiany w leasingu 2026 to nie tylko nowe limity. To też jest nowa strategia dla firmowych flot. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o zmianach w 2026 roku, napisz w komentarzu zmiany, a skontaktujemy się z Tobą.